Alex, masz przesrane życie.
No, mocno, mocno go prze, przeorało.
A teraz oddałeś wszystko, co masz.
<laughs> Bo inaczej dołączysz do swoich rodziców. W sumie dość długo.
Happy Taxi! I tam taki smutny gościu by, nie? Czy nie? I tak, witaj w Happy Taxi.
<laughs> Co mogę dla ciebie zrobić?
Gdzie dzisiaj jedziemy? Juhu. <laughs>
Szykuje się szczęśliwa i radosna podróż.
O!
O!
Siemanko, z tej strony patałachy pada.
Jaki atak! <laughs> Ja jestem Pat.
A? Ja jestem Łach.
I Łach jest podekscytowany najwyraźniej tutaj.
Tak, bardzo chciałem znowu w to grać, bo wydaje mi się, że to będzie sztos.
No, istnieje.
Dramatyczna pauza była potrzebna.
Bardzo, zawiesiłeś się po prostu.
Nie.
A to nam się chyba nie zapisało, bo gadaliśmy z Johnem już wcześniej.
<laughs> Tak, ale nie ten.
E, jakby ktoś się zastanawiał, o co tutaj biega, mamy dwa poprzednie odcinki na kanale. E, przerwaliśmy tę serię, nawet nie wiem dlaczego, szczerze mówiąc.
Mm.
E, bo w sumie fajna jest ta gra, ma bardzo fajny klimacik i jest całkiem zabawna przy okazji też. E, generalnie tak, żeby tutaj zrobić takie podsumowanko, co się działo wcześniej.
Eee.
Jesteśmy synem...
Jak niech sobie obejrzą jak ten.
Ale ty też pewnie kurwa nie pamiętasz.
Pamiętam, a ty pamiętasz, a ja nie pamiętam.
Przepraszam. Tak, no.
I oczywiście, zaśnie pan.
Jaśnie pan.
Pan Grizzly sam nie pojedzie, no nie? To jest pan Grizzly?
Ten, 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 ten ciężarówek.
Dlaczego jedziemy w niedźwiedziu? Pewnie, dobra.
A, on nie ma paluszków.
Yy... To już gadaliśmy.
Tak, nie, nie jest bezpiecznie spać pod gołym niebem, mogą ukraść ci palce.
Ja straciłem na razie dwa.
<laughs> Ale nigdy nie wiesz. No te, właśnie, teraz no w sumie te, ty, jako że ty grasz, to ty podejmuj decyzje polityczne.
Yy... Tak, ja jestem buntownikiem dalej, tak jak chciałem być.
Tak, ten wybór ma znaczenie. A on chyba też jest z tą brygadą, tak mi się wydaje.
Albo był.
Albo był, no.
Po czym wnosisz?
<laughs> Po tym, że nie ma palców, no to chyba oczywiste.
Stan i Mitch byli fajniejsi.
No, jakoś tak, przynajmniej coś mówili.
A ty ino ziewasz.
No. Może coś możesz tutaj, wiesz.
Oho, mogę obrócić głowę jak sowa.
<laughs> On się odwraca, patrzy na ciebie, a ty w tym fotelu tak.
<laughs> Ale masz fajne kostki.
No.
Zagramy w jakieś papierowe R P G? Ej, mogę to pociągnąć, zawsze chciałem to pociągnąć. Ale naprawdę, w realu też bym chciał to chętnie pociągnąć.
Tak. I tut, tut. O, mówiłem, że możesz coś odwalić.
Tak? To dlaczego go prawie przed chwilą dotknąłem? He?
No to prawie. O, co on tam ma zapisane?
Puść jakąś muzyczkę. Tylko jedno w głowie mam.
<laughs> Koksu pięć gram.
Zapomnieć chcę. <laughs>
<laughs> Masakra. Dobra, zobacz tę ulotkę jeszcze raz.
A to już było. Ulotka do głosowania na senator Flores.
No wiem, no. No i okej, fajnie. I...
No i musimy po prostu poczekać, pocieszyć się atmosferą. O!
O.
Found my tapes, huh?
Jak w ogóle szperasz komuś w aucie?
Mm. Obracasz się na krześle po prostu jak
To też jakiś nieznajomy gościu.
The Brothers.
Nie boisz się, że coś ci zrobi, zgwałci cię na poboczu.
No. Za, za karę, za kradzież kasety.
I jego palców.
No. To rozumiem, wiesz, o, grzebiesz mi w kasetach, nie? Ale ty mu przed chwilą jedną ukradłeś.
Ej, stary! Aha, zobacz, <laughs> zobaczcie sobie kasety.
Są, są...
Ej! Ej!
Może odpal mu muzykę faktycznie.
A, w sumie tak, dobra. Co?
The Brothers mu puść, to jego.
Musimy mu coś mocnego.
No. Mówiłeś, że nie zaśniesz.
Yy... Facet, ja nie chcę zginąć.
This old lion's tired.
Aha, niedźwiedź.
Ciężarówka to niedźwiedź, ty to lew.
<laughs> yy...
E, trochę, trochę dziwne. Jakieś takie zoologiczne zapędy ktoś tu ma. Ktoś by chciał być biologiem.
Ale ja naprawdę nie chcę zginąć.
I like you.
<laughs> A ja ciebie nie.
<laughs> Szkoda, że umrzesz.
<laughs>
Says I got large chi reserves.
Aha, no to okej.
Mm, no tak.
I'll just tap into those and
Co?
Okay. Wydobywa chi. Czy tam ki.
To, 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 to eufemizm?
Rany, jestem pod wrażeniem.
thank you.
Mogłeś to zrobić wcześniej.
Need your energy on the road. Go on, young lion.
Ale muzyka jest...
Ain't got all my fingers, but you're in good hands.
Mm.
Aha, ty jesteś lwiątkiem. A on jest lwem.
A jestem lwiątkiem, on jest lwem.
To jest creepy strasznie.
A dobra, to, to ja po prostu pójdę spać chyba. <laughs> Ufam ci w takim razie najwidoczniej.
Obudzisz się bez głowy na poboczu.
A on będzie miał moje palce.
Tak. <laughs> Taki po prostu krótsze.
Ale będzie miał.
No. W końcu odzyska. Bo tak naprawdę to, to, to ty je ukradłeś. Albo mu się tak wydaje, tak jak w Undertale Dalwowi się wydawało, że nas nie lubi, nie? A potem się okazało, że jednak to nie my.
Oho.
Znowu! Pocią- można pociągnąć za ten!
O, dawaj.
John!
A, John! Twoja energia!
Gościu, czy, czy ty masz cukrzycę?
Wydobywaj kij! Aha, dobra, nie, spoko.
No to radio.
Ale patrz, ta ciężarówka skręca.
No nie, bo to Tesla jest.
<laughs> A bo on brzuchem steruje. Yy...
Emergency honk.
Dobrze, ma, dobrze ma taką możliwość.
No.
Znaczy, taką funkcję w aucie.
Tak. Ale będąc w takiej sytuacji, to zajrzałbyś tak po prostu?
Lepsze niż Bentley. <laughs> Mu między nogi? Nie.
No.
Nie.
No, no właśnie.
Yy, chwyciłbym może kierownicę, nie?
To już prędzej. Albo mu strzelił w ryj. Ewentualnie oblał kawą. Albo nasikał.
Znowu prawie zginęliśmy.
Didn't we? But uh, you gotta get this cargo somewhere fast.
No, za niedługo jedyną rzecz, jaką dostarczysz, to własne ciało na pogrzeb.
Czym jest ten ładunek?
No, a co pan wiedzie?
Co pan wiezie? <laughs>
Ma kartofle, ty się interesujesz.
E, panie John?
Adult diapers.
Ta. No to, trochę mi to tu śmierdzi, to nie te pieluchy, hehe.
Aha. <laughs> A może poprowadzę?
You need to be covered in hair Head to toe to drive Mister Grizzly.
To seksistowskie i straszne w ogóle toxic masculinity.
Only one solution. You gotta make me an Omen Vitality.
Co?
Że co?
Get in the back. I'll explain.
Wejdź do kabiny i ściągnij spodnie.
W jakiej kabinie?
Sorry about the mess.
Pokażę ci, jaką musisz mieć męskość.
<laughs> Pokażę ci swój omen.
<laughs> Musi być mniej więcej tutaj i teraz naładuję cię energią ki.
Wydobędę ją z wnętrza.
<laughs>
Ona jest jak dżin, trzeba potrzeć butlę, if you know what I mean.
Poproś o pieniądze. Kradnie, ukradamy go.
Nie, no kurwa, on cię zabije na jednym strzałem to.
Co ty gadasz? Głupi jesteś. Dawaj.
Już go po... Ach.
Dobra, jedzenie nie kradnę, mam pieniądze.
No, właśnie. To cię chyba nie działa coś. A jednak.
O.
Znowu gołębie.
<laughs> O nie. I...
Jasne, puść mu kurwa usypiankę.
W łeb go.
<laughs>
<laughs>
No zajrzyj tam.
Aha, dobra, już patrzałem.
A, tak, tak, tak.
Tutaj coś jest. Yy, fajne.
Bardzo fajne polaroidy. Kupiłem Instaxa.
O, ty, czy to nie jest ta? Zoe? Nie.
Nie Zoe, tylko ta, jak jej się nazywała?
Jak się nazywa?
That's Connie, young blood.
A Connie, dobra.
A, okej.
Beautiful, isn't she?
No, niezła.
Getting that back?
Okay. <laughs>
That's a real valuable object.
A czy ja mogę wypuścić swoje ki?
Ladies may say this, but Connie's no longer with us.
<laughs> A, okej, sorry.
Passed
O, to...
Przykro mi.
away two years ago.
To, co mówiłem wcześniej, to zapomnij o tym.
No, to jakby...
That's
Nie wiedziałem.
Nekrofilia mnie nie jara. <laughs>
I'm trying to get to her under the fallen
O.
Au.
rocks.
Trochę głupio się było śmiać.
The truth is,
Nie.
Zresztą w sumie...
I gave her my whole arm.
I co, dał mi swoją rękę i byś ręki nie miał, ona dalej mi nie żyła. <laughs>
No nie no, żeby ją uratować, no come on, jakby, wiesz, kwestia tutaj wymiany, że tak powiem.
A.
Miss her for the rest of my days.
Przykra sprawa.
To bardzo przykre, ukradnę ci jedzenie. <laughs>
Now I really need that drink.
<laughs> No dobra, ale nic nie powiedziałeś, stary, jak, jak to trzeba zrobić.
Aha, dobra. Y, no ale gdzie ma ten napój? Nie czaję.
No właśnie on powiedział, że...
I'm gonna look for some hard rock. I to dispel the dark.
Powiedział, że powie ci, co masz zrobić i, i tego nie zrobił.
Ja po prostu stoję jak jakiś down i tak...
Może go zapytaj po prostu, czy...
Nie da się.
Lol.
Ja to stoję jak jakiś... My jedziemy tą drogą już ósmy raz.
No chyba tak.
Ten van już tędy przejeżdżał. <laughs> To się nie tak.
Truman Show.
Nice! You found the
A, widzisz.
O.
recipe. Most ingredients should be in the fridge.
Przepis, okej. Dobra, po, y, połącz wszystkie składniki i wychodzi mocno szybko.
Żeńszeń, ogórek i ziarna kawy. Czyli po prostu ziarna kawy, nie mielone.
Mhm.
Najpierw musisz z lodówki wyciągnąć te rzeczy.
Gdzie jest lodówka?
Most ingredients should be in the fridge.
No tu jest, otwórz.
Cucumber should be up top.
Aha, to jest lodówka.
To jest gameplay po prostu, nie?
Wow!
Nawigowanie w lodówce, stary.
Ogórek!
Czaisz, że byś w ten sposób wyciągał rzeczy z lodówki?
O! Tak byś przesuwa to wszystko.
Tak.
Jak te takie mm, łamigłówki.
Check for the beans at the bottom.
No, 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 no właśnie, nie?
Ja tego nienawidzę.
No. No to zaraz będziesz się musiał popisać.
Dobra, czekaj.
To jest chyba ten żeńszeń, no.
Move the ingredients around so you can grab them.
Patrz, spryciarza, nie? To on to prawie...
Jazda! I ta muzyka w ogóle.
To on to rozkminił, nie?
Jedziemy z tym.
Dobra, mocna kawa.
Mocna kawa. <laughs>
Ginseng should be somewhere back there.
Dobra, jedziemy z tym.
O, fajnie.
O, a on tak po prostu... Tu już żadnej gierki nie było.
No, po prostu tak leży. Kto trzyma kawę w lodówce?
Good, too.
Uhu! Tak się powinno trzymać.
Kawę?
Tak, serio.
Po, czemu?
Po otwarciu się powinno trzymać w lodówce.
Żartujesz.
Żeby nie, no, serio. Żeby nie traciła tych wartości jakiejś.
Ha, okej.
Wydolność!
Hmm.
Uuu.
Wow, to chyba nie była kawa.
Dobre!
I knew you'd like it.
Aha!
No, ogórek, kawa i żeńszeń. No to to musi być takie konkretne.
O, przepis dostaliśmy.
Dzięki tej zdolności zyskujesz dwa dodatkowe paski energii.
A, nice.
Fajno.
Przykro mi to, że cię okradłem.
<laughs> Ale tylko trochę.
Ride with me further if you want. Your choice.
Yy, okradłem go, <laughs> więc chyba nie.
A chcesz jechać z nim, czy... <laughs> Dobra, okej. Poznamy może więcej ciekawych ludzi.
Ale gość jest fajny.
No tak, no.
Nie, dobra.
Dobra, no.
Respect that.
Jednak nie chcę przypału.
Tak.
And adventure.
Może kiedyś potem zrobimy z tego stream z innymi decyzjami.
O, można by, no, fajnie.
No, bo wtedy będzie można to tak po prostu jedno po drugiej, nie?
Dzięki, gościu. Ale muzykę miał spoko.
Muzyka była bardzo fajna.
Muzyki będzie mi brakowało.
No, to, to jednak faktycznie tak.
A nie, ale nie tego, że prawie mnie zabił. Już naprawdę bezpiecznie czułem się ze Stanem i Mitchem.
No. No, oni byli sza... Wow, jesteśmy już prawie przy granicy, ej.
Kurde, ty. Co my tak nie skończymy zaraz?
<laughs> Kurwa, nie zdziwiłbym się, nie? Każdy zły uczynek niesie ze sobą konsekwencje. Dlaczego myślisz, pojawił się ten napis?
Nie mam pojęcia.
Przecież nic nie zrobiłem, gościu.
To jest randomowe.
<laughs> Głód? Głód, głód. No, trzeba coś zjeść.
O, nieźle nas potyrało.
Trzeba się czegoś napić też.
Szkoda, że nie ukradłem mu jedzenia.
<laughs> No.
Yy, aha, on po prostu nas wysadził na środku drogi.
Ale muzyki nie wyłączył.
<laughs> O nie!
Nie, po prostu tak ci wpadła w ucho, że teraz będzie ci się, zapętliła ci się w głowie.
Yy, o, co?
It's a bug messing with the connection.
Aha.
But don't worry, prepubescent Einstein here is gonna fix it.
A tu. Einstein?
<laughs> To był ten model z Half-Life'a po prostu.
<laughs> Bomba wodorowa?
<laughs>
Help me a sec, homie? I got a bug I need to fix.
Co?
Yy, kogo nazywasz homie?
Ziom, bez takich.
A pomożesz mi w zamian?
Yo, we live in a quid pro quo society.
Owszem.
What happened to altruism for the sake of altruism?
Yy, umarła.
A może zamknij mordę i po prostu powiedz, o co chodzi.
Yeah, fine. I'll give you a little something.
Umarła jak teraz za chwilę ty, jak nie przestaniesz być cwaniakiem.
Don't sweat it, Mister U.
No.
It's just a hitchhiker.
Pan U. Hmm.
Mister Ursus. He's a friend of mine.
Aha.
Ursus to jest niedźwiedź.
Yy, gościu, który nazywa siebie Pan Ursus, gada z jakimś nieletnim chłopczykiem.
Take this computer.
Mhm.
I put a metal detector on it.
A!
Check the ground near the pole over there.
Co?
Okej.
I dajesz to po prostu nieznajomym.
Should be some hidden keys
What the fuck? Co to jest za
Dobra.
to mitigate the line.
konstrukcja?
Dzięki, nara.
Bet your comm hides Their keys like a dog
Musisz znaleźć
Nie, nie mogę chyba.
hides a bone.
klucz w ziemi.
Wow!
Do tego musisz się chyba dostać.
Aha.
No on ci jakby radaruje, nie?
No widzę, widzę, widzę. Radar, <laughs> no radar radaruje, tak?
No w sumie to nie jest radar. Tak na dobrą sprawę, więc się troszeczkę pom... Uu.
Kop, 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 kop dziurę.
A.
Zardzewiała puszka, nice.
Czy to się nada do otwarcia skrzynki?
Beeping guide you.
Pikanie cię poprowadzi, mordo.
Chciałem żabę.
Żabę? To niedobrze. Żaby są symptomem upadku społeczeństwa.
Co to jest? Yy, wyrzuć śmieci.
No w sumie miałeś puszkę zebraną, nie?
No tak.
It shouldn't be long now.
No nie wiem, to taka chwila.
Muzyczka tak mi się kojarzy odrobinę z Hotline Miami.
O!
O, fajno, fajno, fajno.
Kop dziurę, kop dziurę!
Her name was Connie. O, to a propos tej.
O!
Trochę przykro. Może tu umarła. To co
Tu jest, znajdź ten głaz.
Mister U, hold on.
najwyżej trupa i jego dwa palce. W idealnym stanie.
A, tu.
<laughs> A, come on.
Tak.
Myślałem, że wiesz, do trzech razy sztuka, nie?
O!
O, okej.
Co? Gdzie?
Okay. W prawo.
Ten szkielet zakłóca to.
No za tobą.
Doing what we can, Mister U.
Gdzie?
No tu gdzieś, no.
O, jest. O, mam klucz.
No.
Nice find, dog!
Czego szukałem?
Skąd ten gościu wiedział w ogóle, że tu ten klucz jest?
Nie no, bo mówił, że jakbyś go słuchał, to byś wiedział, bo...
Nie słuchałem.
No właśnie to ci powiem, że ci technicy zakopują te klucze
Thanks, dog.
Mhm.
niedaleko. Nie wiem, czy taka jest prawda.
So, as I was gonna say, the fake emitters are all in place.
Tak, to ma dużo sensu. To jest łatwiejsze niż noszenie tego ze sobą albo
No właśnie, no.
Kids busy for a while.
dorobienie ich.
No ale wiesz, z drugiej strony jak wiesz, nie wiem, jest takich kluczy trzy na...
O!
O!
Za mało się dowiedziałem o brygadzie?
Być może.
I put up some fake
Szkoda, bo chciałem na nich pracować.
Fuck.
radio emitters to help the brigades.
A w sumie odpowiedział nawet ci na to pytanie.
Mhm. Tak.
They got an illegal radio broadcast. The fake emitters throw the cops off.
To chyba nielegalne.
Lubię nielegalne rzeczy.
Wait, wait, my parents!
Sorry, kid. Now's not the time.
Ale mówili, że ich wypuścisz.
Nie żyją. <laughs>
Don't hang up! Home slice, press the button again.
Dobra. Wciągnąłem się.
Hello? Too late.
Pomożemy ci, Alex.
He's gone.
No, jeb go ciężarówka.
<laughs> Nie klnij, synu.
To?
Nie klnij, synu.
Raz może, raz można.
Ja w ogóle on tak... O.
Nawet nie ma ławki, żeby usiąść.
Spoko, pada deszcz, więc nikt nie będzie widział twoich łez.
<laughs>
To jest dobre sobie czasami popłakać. Och, tak mi przykro.
O, biedny.
Dobra, dzwonię po taksy. A, fuck.
Okradnij go.
Tylko w porządku, no widzę, że nie.
<laughs>
Co się stało?
Mister U basically hung up on me.
Łazienka jest zamknięta?
No tak. <laughs>
<laughs> Dlaczego to zrobił?
He had to broadcast a message. For kids like you, actually.
Ty, gościu, ty jesteś chyba z dwa razy młodszy, nie?
Jak to?
They're heading to Road
Nie syp od dzieciakami
No.
ninety-six, right?
teraz.
Mister Yu's show helps kids get there and cross the border.
Aha.
Czyli prowadzi jakiś nielegalny wywóz młodych dzieci z kraju?
I'm looking for info on my bio parents.
To brzmi dobrze.
Bardzo.
They died when I was young.
Aha, okej, dobra.
The attack in eighty-six, but
O, okej, dobra.
Alex, masz przesrane życie.
I haven't come up with much.
No, mocno, mocno go prze, przeorało.
A teraz oddawaj wszystko, co masz.
<laughs> Bo inaczej dołączysz do swoich rodziców.
<laughs> Szukaj dalej, nie podawaj się, kiedyś znajdziesz swoich rodziców.
My mom
Totalnie cię nie słuchałem. <laughs>
said I might not find out anything, but I didn't believe her.
A.
Bo to ona ich zabiła.
Wiesz, że jesteś w czasie?
Yeah, she does. But that's really all she knows.
A, okej, po prostu cię wypuściła.
Albo, no, albo uciekł, istnieje też taka opcja.
No, no, spoko. Y,
Come on. Let's wait out the rain in the booth.
Aha, wszedłeś się po prostu tak, a zmieścimy się we dwoje?
y,
Ja nie chcę wchodzić z dzieckiem.
jakby, ja nie chcę tam, no właśnie, to jest trochę dziwne.
Płaczące dziecko w budce telefonicznej i ty wchodzisz obok, nie?
<laughs> Mógłbyś trochę szybciej, ja rozumiem, że ci smutno, ale...
Ale no...
A, ja mam iść pierwszy, nie, dobra, już myślałem.
Kurwa mać. No nie, czuję się niekomfortowo.
E, no nie, jest... <clears throat> Mógłbyś, nie wiem, patrzeć w inną stronę?
<laughs>
Dawno nie rozmawialiście ze sobą?
I used to call her every week, but it's been a while, yeah.
Jakie brwi w ogóle.
No, powinieneś coś z nimi zrobić i, nie wiem, ubrać się może porządnie.
No, przeziębisz się w ogóle w, takiej, w takim deszczu.
Może, może wtedy złapiesz jakieś dziewczynki.
Co?
Nie, w sensie chciałem, po, nie wiem jak po polsku z G T A pięć ten yy, cytat zrobić, co on z Lamarem gada.
Ale nie, nie, nie pamiętam teraz, o który ci chodzi.
Nie wiesz, coś tam, your bitch ass haircut, coś tam.
A, dobra, ten taki...
No, no.
Ten, o, dodzwonił się do matki.
<clears throat>
Alex? Is that you?
Do tej, co nie żyje.
Tak, jestem z takim miłym panem w budce telefonicznej.
Okay. What do I say?
Co mam powiedzieć? Nie wiem, może...
To twoja mama.
Dlaczego jesteś zjarany? <laughs>
<laughs> Jeszcze, no, jeszcze dajesz dziecku narkotyki, Boże święty.
Yy, zadaj mi jakieś pytanie jak w Terminatorze.
<laughs>
Po prostu zacznij mówić.
Everything's fine.
Nie to ci kazałem powiedzieć.
I just wanted to check in.
Świetny plan.
Are you getting enough to eat? You are, right? And you can come back whenever you want.
No, wygląda na takiego, co je, nie?
You know that.
Się, się, się powodzi.
Nie nazwę go grubym, bo to by było trochę niemiłe, ale... U, teraz ciężkie decyzje.
Yy, powiedz, że masz co jeść.
Yeah, I'm getting enough to eat.
To jest ważne. Dla rodziców to jest ważne.
Tak.
I...
Zawsze, czy jesteś do, ciepło ubrany i czy jadłeś.
I hope you find what you're looking for.
No ale nie jest ciepło ubrany, właśnie w tym tkwi problem.
I miss you, Alex.
No ale też może nie jest zimno.
Pada deszcz! Powiedział, żeby się schować w budce. Jakby był ciepły deszcz, to by stał na deszczu.
Yy, yy, powiedz, że też za nim tęsknisz.
No powiedz, że też...
Jestem może i złodziejem, ale rodziców trzeba szanować.
I miss you too.
Bo to oni uczą cię kraść.
No, dokładnie. <laughs>
I should go.
A jeżeli nie, to znaczy, że zawiedli jako rodzice.
Oh, already?
<laughs> Dokładnie.
Nie przygotowali cię do życia w społeczeństwie.
I'll call Again soon. I promise.
A ty co, na migi to pokazujesz, że ona tego nie słyszy?
Bye.
Powiedz, że też ją kochasz. Ja myślę, Alex!
Jesteś bezużyteczny, Alex!
Łamiesz mi... Łamiesz mi serce.
Czy teraz z nim będziesz podróżował?
I feel better now. Thanks for encouraging me to call.
Spoko, nie miałem innego wyboru. <laughs> Ta gra mnie zmusiła. Yy...
O, zapytaj go, jak przekroczyć granicę. No, współpracuję z
I don't
No tak, no tak.
panem Ursusem, nie?
myself, but I know a guy who knows a guy who knows a girl
A ty co, Saul Goodman?
No, no.
who crossed using some secret tunnels at the border.
Tajny tunel mówi.
Eee, ludzie krety!
Mhm.
Eee...
Not gonna lie, she's really nice.
Zrobię wszystko, by coś się zmieniło, rozumiesz, dzieciaku? Wszystko!
Real nice. I still have a few things to By the way,
<laughs> Nie mam, mor- nie mam zasad moralnych.
Kradnę od ludzi ich
there's a cereal bar in my bag if you want.
Wow, no.
palce. <laughs>
Oh, and I can call you a taxi, too.
<laughs> I zdjęcia ich martwych żon.
I hacked into Happy Taxi, because I can, and got some free ride vouchers.
O!
Nice, spoko.
Taksówka byłaby super.
No.
It's as good as done.
Może pojedziemy z tym psolem, który chce zabić tą...
Good luck on your journey, man.
Istnieje taka możliwość, no.
Yy, jak ona się nazywa?
Hope you reach ninety-six.
Nie pamiętam.
Sonia Sanchez! Nie pamiętam...
Sonia Sanchez, tak.
Jak możecie nie pamiętać Sonia Sanchez?
No zapomniałem na im- imienia po prostu. Jakiś czas temu już było, no come on.
No, trochę, trochę czasu minęło, od kiedy ostatnio graliśmy.
No, w sumie dość długo.
Happy Taxi! I tam taki smutny gościu by, nie? <laughs> Siedział i tak...
<laughs>
Witaj w Happy Taxi.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Gdzie dzisiaj jedziemy? Juhu. <laughs>
Szykuje się szczęśliwa i radosna podróż.
Proszę, zapnij pasy.
Tak po prostu łza mu ścieka po policzku.
I tam pistolet naładowany gdzieś obok, nie?
<laughs>
Taki jeszcze, jeszcze lufa odciśnięta, wiesz, przy skroni. Happy Taxi, wszyscy jesteśmy szczęśliwi.
Nie mamy innego wyjścia.
Happy Taxi to my.
Happy Taxi to życie. Moja taksówka to rozszerzenie mojego ciała.
I tak te stopy miałby w ogóle wmodelowane w tą taksówkę.
Tak, no. Ale coś się zaczęło ścinać, bo dostałeś achievementa.
O, tak.
A już dotarliśmy do drogi dziewięćdziesiąt sześć, chyba faktycznie.
O. Tak.
Dobra, teraz pytanie, czy to się tu kończy?
Nie no, jeszcze musimy przejść przez granicę albo coś zrobić chyba.
No też mi się tak wydaje. To w końcu wiesz, wszystkim mówiłeś, że yy, rozwalisz system, nie?
No. Chcę, chcę się dostać na drogę, drogę dziewięćdziesiąt sześć. Koniec.
Jestem.
O, fajnie. Zawsze chciałem to zobaczyć. Idę do domu.
Ale z Happy Taxi nic nie było. Żadnej historii ani nic.
<laughs>
Au! <laughs> No dokładnie, z jakimś takim, wiesz, redneckowym akcentem.
Ten kamień zacząłby mówić, tak? No. Ej, stary, ja sobie tu leżę.
Ej, co ty sobie wyobrażasz?
Wow, tyle kamieni do kopania.
Moją żonę?
<laughs> Kochanie, pomóż! Nie mogę, to jakiś psychol.
Ale jestem tylko kamieniem.
<laughs> Kurde, nie no, świetny komentarz, naprawdę.
Tak.
Przez tego Tomb Raidera po prostu, nie? Bo ileż razy można patrzeć, jak ona po prostu skacze, uderza się czołem w ścianę, nie? Po prostu nam odbija już.
O, to już sam czujesz po prostu skutki wstrząsu mózgu.
Tak. No, <laughs> w sumie można tak to powiedzieć, no.
Dlaczego nie szliśmy po prostu drogą?
Nie wiem.
Byłoby turbo prościej, ale... O nie!
O!
O, to jest, to jest nasz kolega!
O!
Nie.
Chyba tak.
Nie, to nie był nasz kolega. Aha, my ukrywamy się przed policją, no tak.
A, dlaczego?
Dobra. Bo jesteśmy małolatem, który nam wiózł z domu. To jest nielegalne.
Mm. A skąd oni wiedzą, że nawiałeś w domu? A na przykład nie mieszkasz tutaj.
W, w lesie?
No kurwa, no ludzie mieszkają w okolicach lasów, nie?
W... No ale, no, dobra. <laughs>
No, żeby przyjść do lasu na grzyby, pokopać kamienie.
No, jak, jak człowiek, tak?
No właśnie, nie?
A może, a może,
Nie masz hobby, mieszkasz w lesie, no kurwa, no to coś w życiu musisz robić, nie?
a może ten kamień zadzwonił na policję?
<laughs> Mamy monitoring z kamer, takie wiewiórki to nagrywały.
<laughs> Nie mogę. O, mamy wybór. Lewo czy prawo, lewo czy prawo.
Idź do wodospadu, pić ci się chce.
Dobra. Mogę z niego skoczyć.
<laughs> O, ładne.
O, ale, ty, ale ładnie, no.
No.
Serio, graficznie jak Firewatch trochę.
Właśnie to jest, to jest mega spoko, nie? Jak gra ma taki po prostu swój styl graficzny, nie sili się na taki fotorealizm, bo taka stylistyka dużo bardziej może po prostu siąść, nie?
No. Zależy też właśnie od typu gry, nie?
To mega szanuję. Tak, no jasne, że tak. No nie do każdej to siądzie. Jak masz właśnie, chociaż w sumie tu jest poważny temat, nie? Więc...
Ale w sumie taki narracyjny właśnie, na Firewatch też był poważny, a miał identyczną grafikę prawie, że Firewatch był, jest jedną z top dziesięć moich gier, naprawdę.
No w sumie tak. Tak? Może też pogramy, bo ja nigdy nie grałem w tym.
Mm. Nie grałeś w Firewatcha?
Nie, gadałem ci to kilka razy.
What? Aha, dobra, ufaj i te wybory. Bunt, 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 bunt,
No, buntowałeś się wszystkim, no to tak. Follow your dreams cancelled.
bunt.
Ambitne.
A skąd ja mam w ogóle tą puszkę farby? Nosiłem ją na...
Leżała chyba na, na ziemi po prostu.
Czekaj, czy to...
Teraz wychodzisz z woltu.
Czy to będzie koniec?
Zaraz wyjdziesz na pustkowia.
Tak.
Uważaj na gulę.
A nie, dobra, a, okej.
A w ogóle a propos ten, bo gdzieś tam wiesz...
Ja myślę, że tutaj, no...
A, dobra, to potem opowiem.
To y, oglądajcie kolejny odcinek, żeby dowiedzieć się, co, co Pat chciał powiedzieć, a i subujcie, lajkujcie i mówcie, co się wam podoba.
No, w sumie powiedziałem wszystko.
No, ale zapomnieliśmy tego znowu zrobić w trakcie odcinka.
Zabrakło mi kwestii już. Tak.
Strasznie jesteśmy zapominalscy.
No, ogólnie dzisiaj jesteśmy mocno roztrzepani, tak mi się wydaje.
No, no. Jak, jak, jak jajka w koglu moglu.
No, dobra. No, całkiem, całkiem trafna analogia, muszę powiedzieć. Dobra, to dziękujemy za, za oglądanie, za wasz czas.
Trzymajcie się.
Yy, pozdrów mamę.
Strzała.
To było pytanie?
Strzała?
<laughs>
Strzała. Strzała. Strzała?